Jak podróżować biznes klasą za darmo? Jest to możliwe. Wystarczy mieć trochę szczęścia i być tak naprawdę lojalnym klientem linii lotniczych. Zobaczcie na mnie. Ja od czterech pięciu lat latam głównie Katarem i czasami lecę dłużej niż powinienem, bo niektórzy latają krócej. Czasami lecę trochę drożej niż powinienem, ale przez ostatnie lata, dzięki temu, że latam z Katarem, miałem nie tylko wejścia do saloników biznesowych, nie tylko raz leciałem za pół darmo, bo dosłownie dali mi bilet za pół ceny, ale ostatnia moja podróż została tak dziwnie zrobiona, że powiem Wam, że przez chwilę myślałem, że to jest jakiś scam. A mianowicie, kupiłem bilet klasy ekonomicznej na linii Warszawa-Doha, czyli Warszawa-Bali. Kilka dni po tym, jak kupiłem ten bilet, dostaję na maila informację: nasz kochany, szanowny, lojalny kliencie, mamy dla Ciebie dobrą informację. Upgrade'ujemy Cię za darmo do biznes klasy. Wystarczy, żebyś kliknął ten link, a będziesz leciał biznesem. I oczywiście mówię, no kurde, zaje fajnie, ale przychodzi czerwona lampka i mówię, a jak to jest scam? Jak oni wyciągną moją kartę? No i mówię, cholera, wezmę to sprawdzę. Patrzę, końcówka e-maila, z którego to przyszło, to jest qatar airways kropka com, czyli tak jak linie lotnicze. Mówię, okej, może to prawda, ale mówię, nie będę ryzykował. Przejmą mi kartę, ukradną pieniądze i będę miał w dupie wszystko, więc wziąłem ten link do przeglądarki, która nie jest połączona z moją kartą. Sprawdziłem, że łączy się to z moim kontem w Qatar Airways i upgrade'uje mnie. I po kilku minutach dostałem maila: witamy w biznes klasie. Warto być lojalnym nie tylko w liniach lotniczych, ale w innych sytuacjach też, bo lojalnych ludzi się docenia.